my tutaj informację, że nie ma tego... że nie ma. Dlaczego tego nie ma? Jaką informację? No dostaliśmy Jedziemy informację... Z jaką informację? Panowie, robimy face to face, a no, co? dobrze! Malik, to no będzie na ciebie! Dobra, panowie... Ja sobie tutaj, o... Zdejmij to. zdejmij to! Zdejmij to, kurwa! No, zdejmij to! Taki kozak jesteś, A co ma sygnał do tego, kurwa. No, nie jest to specjalnie face to face, ale trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie. Co się boisz, kurwa, cioto, kurwa? No? Co kurwa, no. Co się kurwa boisz? Nie ma spania, panowie, nie ma spania. Kurwa, stricte jak to jeba kurwa. Boisz? Co się, kurwa, zobaczyć, ten, Dlaczego ty się nie śmiał. Co ja mam zrobić? Łapy trzymają, kurwa. Boisz? Nie przewracajcie go, Franc. Ja wiem, że ty potrafisz, ale nie przewracaj. Denis Rozrabiaka. Wielkie dobra, brawa. Dobra, dobra. Stop, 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 publiczność. Parę słów teraz otalana Mordo, dawaj coś. Standardowo. Standardowo weź to banie, pcha się na mnie z banią, weź to banie. Ty jest z Dobrze, Alan, Tenis? Alan, Alan, chodź na sekundkę jeszcze. A ty masz mikrofon, Mordzia. Jakieś parę słów od ciebie? Odnośnie tego tutaj, co się dzieje. E, panowie, przetuną... panowie, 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 panowie. A, tu się dalej dzieje, tu nie będzie słów. Chill, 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 chill. Denis, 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 Denis. Nie, nie mam nic tej do powiedzenia. Mocne słowa, mocne słowa. Alan, pytanie do Ciebie. E, powiedz mi, e, ponieważ teraz to Ty, jakby od Ciebie poszła pierwsza inicjatywa, to Ty odepchnąłeś rywala, co spowodowało, że... E, to czy nie ma nawet siły, to jest dziewczynka go, mała się kurwa. na mnie nie pcha. go, ja absolutnie go nie uderzyłem, odepchnąłem go po prostu i tyle. Absolutnie go nie uderzyłem. Nie, nie chciałem w ogóle, ja nie jestem tego pokroju co on, żeby kurwa kogoś bić na, na, na face, -to face czy ten. Denis mówi, żeby go nie trzymali, do. No. Dawajcie jeszcze raz. Publiczność damie w chałup. Ja, spokojnie, Alan. spokojnie, panowie! O, to jest właśnie, to jest właśnie pokrót, to co właśnie mówiłem, nie? To jest właśnie to. Oje ci kurwa. Weź mikrofon. Dobrze, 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 dobrze. Bo, bo za chwileczkę będziemy mieli walkę Denis kontra France. O! Kochani, druga część drugiej konferencji, drugiej gali Heilik jest już historią. Za chwileczkę wracamy z trzecią.